Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Cześć, siemanko, ja jestem Damian i witam was na pierwszym filmiku z gry Shakes and Fidget na moim kanale. Gramy sobie na świecie 11 międzynarodowym, ponieważ niedawno wystartował. Chciałbym was zaprosić do naszej gildii, w której osobiście sobie gramy i szukamy nowych członków. Posiadamy 30% do doświadczenia, 24% do <clears throat> premii złota, więc to jest na razie bardzo dobra suma. Jesteśmy gildią, która szybko się rozwinie, ponieważ grzybki, mamy troszkę grzybków i jesteśmy bardzo zgrani, bo wpłacamy dużo pieniędzy na gildię, nie na naszą postać. Szukamy członków do gildii, którzy będą aktywni, będą wpłacać pieniądze. Nie musicie wpłacać tego dużo, po prostu tak, żeby nam wystarczyło. Więc zapraszam bardzo wszystkich serdecznie. Na pewno nie będziecie się z nami nudzić, będziemy się świetnie bawić. Troszkę może wam pokażę, jak wyglądają moje lochy. No to jestem na 7. poziomie. Bardzo trudno pokonać teraz będzie tego przeciwnika, ponieważ to jest chyba wojownik. Ale mieliśmy mówić o gildii, więc ataki będą jednorazowo codziennie. Jak ktoś nas zaatakuje, to wiadomo, że trzeba się bronić i jak ktoś nie będzie się bronił, po prostu nie będzie aktywny czy coś, no to wiadomo, że zostanie wykluczony z naszego klanu. Mamy dwóch oficerów gildii. No, niedawno powstała gildia, ale widzicie już 30% tego, 24% tego, więc naprawdę idzie nam bardzo świetnie. No to z mojej strony to tyle. Chciałbym zachęcić Was do przyłączenia się do nas i po prostu, żebyście tutaj przyszli. Dobra, nara.